Logo N B P. Narodowy Bank Polski. Złoto. Metal cenny i niewiarygodnie pożyteczny. Od tysięcy lat złoto było miernikiem wartości, podstawą każdej waluty. Obecnie złoto jest szczególnym składnikiem rezerw dewizowych banków centralnych. Złoto jest metalem drogocennym i niezwykle pożytecznym. Dzięki swoim właściwościom fizycznym jest praktycznie niezniszczalne i szeroko wykorzystywane. Od medycyny po technologie kosmiczne. Przed nami Katarzyna Rokosz z Centrum Pieniądza Narodowego Banku Polskiego.
Za wielkimi drzwiami skarbca w Centrum Pieniądza Narodowego Banku Polskiego znajdują się złote monety oraz prawdziwa sztaba złota, której można dotknąć, a nawet spróbować podnieść. Jest to sztaba z certyfikatem London Gold Delivery i waży dwanaście kilogramów i czterdzieści cztery gramy. Jest to podstawowa jednostka w międzybankowym i w międzynarodowym obrocie złotem. Jej wartość wynosi obecnie około dwa miliony złotych. Dokładną można wyliczyć, sprawdzając aktualny kurs złota na stronie Narodowego Banku Polskiego. Cena złota nie jest bowiem stała. Ustalana jest dwa razy dziennie podczas London Gold Fixing, konferencji online, w której uczestniczy kilkunastu przedstawicieli największych instytucji handlujących złotem, w tym także banki. Kilka słów o samym kruszcu. Złoto jest metalem drogocennym i nieprawdopodobnie pożytecznym. Jest praktycznie niezniszczalne. Jego temperatura topnienia wynosi tysiąc sześćdziesiąt stopni i jest nie do uzyskania w warunkach normalnych. Poza tym złoto nie rdzewieje, nie wchodzi w reakcję z kwasami, nie utlenia się i dzięki tym swoim właściwościom ma bardzo szerokie zastosowanie. W medycynie, w kosmetyce, w technologii kosmicznej, w elektronice, bo każdy ma złoto w swoim aparacie telefonicznym, w swoim smartfonie. Poza tym złota używa się w kuchni, a przede wszystkim w cukiernictwie. Złoto na całym świecie jest walutą i towarem. Na każdej sztabie znajdują się oznaczenia. Przede wszystkim oznaczenie emitenta. Ta sztaba została wyprodukowana przez Królewską Mennicę Kanadyjską.
Poniżej znajduje się indywidualny numer sztaby, który się nigdy nie powtórzy. Na sztabie jest także informacja o jej masie, podana w uncjach, samo oznaczenie potwierdzające posiadanie przez tę sztabę certyfikatu London Gold Delivery, no i oczywiście informacja o czystości kruszcu. W przypadku tej sztaby jest to próba dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem przecinek cztery. Z takich właśnie sztab produkuje się monety bulionowe. Monety te nie mają nic wspólnego ze smakowitą zupą. Są to monety inwestycyjne, lokacyjne, które może kupić każdy, kto chce zabezpieczyć wartość swojego majątku w kruszcu. Narodowy Bank Polski także emituje monety bulionowe. Są to tak zwane bieliki. W dwa tysiące osiemnastym roku z okazji stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości Narodowy Bank Polski wyemitował specjalną edycję bielików z okolicznościowym napisem Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Narodowy Bank Polski posiada dwieście dwadzieścia osiem ton i sześćset kilogramów złota w postaci sztab z certyfikatem London Gold Delivery. Złoto, które stanowi rezerwę dewizową państwa polskiego, przechowywane jest w dwóch miejscach: w skarbcu Narodowego Banku Polskiego oraz w skarbcu Banku Anglii. Jesienią dwa tysiące dziewiętnastego roku sprowadzono do Polski z Anglii sto ton tego kruszcu. osiem tysięcy sztabek ważących po dwanaście i pół kilograma każda. Był to jeden z największych transferów złota między bankami na świecie. W sumie odbyło się osiem transportów, a w każdym przewieziono po tysiąc sztab. Obecnie w skarbcu Narodowego Banku Polskiego znajdują się sto cztery tony i dziewięćset kilogramów złota. W Banku Anglii Polska przechowuje sto dwadzieścia trzy tony i siedemset kilogramów.
Logo N B P. Narodowy Bank Polski.